Na Polanie Jakuszyckiej skończyły się dzisiaj sprinty techniką e, łyżwową. Powiedz, oglądałaś e, te sprinty i która rywalizacja bardziej ci się podobała?
E, ale chodzi czy męska, czy damska? No, e, chyba damska jednak. Sylwia Jaśkowiec dzisiaj świetnie biegała i to dzięki niej właściwie no te biegi się tak fajnie potoczyły i można było tak super oglądać. Tyle było emocji.
Ale przyjechałaś dzisiaj tutaj chyba dla Justyny Kowalczyk. Jesteś zawiedziona?
No chyba widać. Nie, nie jestem zawiedziona. Akurat sprint łyżwą, no to wiadomo, że to jest najsłabsza jej konkurencja. Jutro dopiero będzie dzień Justyny. A dzisiaj Sylwia, no to dla niej wielkie brawa, podziękowania za tyle emocji. No i, no i tak było bardzo fajnie.
No, wyglądasz tutaj na ekspertkę e, narciarstwa biegowego.
A?
Powiedz, a wśród mężczyzn znasz, potrafisz wymienić jakieś nazwiska z czołówki?
Oczywiście Dario Cologna, Peter Northug, yy, Nikita Kriukow, yy, Alex Harvey, yy, kto jeszcze, yy, Devon Kershaw. No mogła jeszcze wiele, ale...
Męskie sprinty są bardziej e, takie, takie mocne, tak? Dostarczają więcej emocji. Kobiety jednak delikatniej biegają i nie ma takiej zaciętej e, rywalizacji. Wydaje mi się, że kobiety wiadomo, bo ja przyjechałam kibicować kobietom, Justynie, Sylwii, pozdrawiamy. E, natomiast no, mężczyźni mnie dzisiaj zaskoczyli i to było niesamowite przeżycie.
A powiedz, czy jest jakaś szansa na to, że zachęcona dzisiejszym dniem i tą zaciętą rywalizacją, jak mówisz, na to, że częściej odpalisz telewizor z męską stawką Pucharu Świata?
Myślę, że jest na to szansa stuprocentowa, ponieważ naprawdę byłam pod wrażeniem męskich startów dzisiaj i, i tych emocji. Dlatego myślę, że moje zainteresowania y, Pucharem Świata narciarstwem biegowym przeniosły się również na starty mężczyzn.
Bardziej podobało się dwa lata temu, czy w tym roku?
Można powiedzieć, że porównywalnie, ale chyba lepiej jest teraz.
Więc wiem, no to ja będę trzymała kciuki za Nikitę Kriukowa, chociaż wiem, że on taki jest specjalistą od sprintów, ale yy, jest też moim ulubieńcem, więc za niego będę trzymała kciuki. No i za Polaków, no, a tak no nie wiem, naprawdę, trudno mi powiedzieć.
A od kogo te kwiaty?
Od y, Kati Wisnar.
I poszli, drodzy Państwo! Kochani, teraz trybuny ożywają! Maksymalny doping! Pierwsza linia na razie wspaniałe pchanie, naprawdę nie wysuwa się Thomas Bing Deutschland, a zaraz za nim Alex Harvey i jeden.
A co bardziej fascynuje, bieganie czy oglądanie?
No teraz i to, i to. Zdecydowanie.
Jest duża grupa ludzi, amatorów już w tej chwili, którzy uprawiają tę dyscyplinę sportu, którzy chcą z bliska zobaczyć tych najlepszych, ich technikę, ich sprzęt, jak to wszystko się odbywa z bliska, Mamy drugi raz w historii możliwość zobaczyć najlepszych zawodników na świecie dosłownie z bliska i myślę, że większość, a szczególnie my, którzy też troszeczkę tą dyscyplinę uprawiamy, dlatego.
Czego pan życzy Justynie w jej trzydzieste pierwsze urodziny?
Złotego medalu w Soczi.
To kto wygra? Sukcesów w życiu osobistym i w zawodowym. Tyle, to, to życzę Justynie. Myślę, że tam się wszystko zawiera. <laughs> I z całego serca.
Się tutaj nam na stadionie.
Trzech złotych medali w Soczi.
Byłem pierwszy raz, ale super.
Co tak naprawdę zapadło w pamięć kibicom podczas tego weekendu?
Cała ta atmosfera, cała atmosfera tak super zorganizowana była, że ja pierniczę. Ach,
prowadzący, prowadzący.
Prowadzący w ogóle. Wszystko się udało na sto procent.
Cieszy, cieszy chyba to zwycięstwo Justyny Kowalczyk.
cieszy, Cieszy, cieszy. Żałuję tylko, że wie pan co, że nie było Norweżek, znaczy całej Skandynawii nie było, by jeszcze większa była konkurencja i lepiej, lepiej by to wszystko wyglądało, na pewno.
Żyje nam! Niech żyje nam!
A kto?
Justyna Kowalczyk!
Czyli podobał się puchar w tym roku?
Super, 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 było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie.
A co tak naprawdę za bardzo, najbardziej zapadło w pamięć kibicom?
Pierwsze miejsce Justyny, jak zawsze.
<laughs> Przyjedzie pan za rok?
Oczywiście, jak najbardziej.